Witam wszystkich cieplutko, serdecznie, moi drodzy. Marianczello z tej strony, kłaniam się. Nie wiem, czy wiecie, ale na kanale będzie coraz mniej szachów, coraz więcej polityki. Powiem, moi drodzy, wam, jakie mam aspiracje, kim chciałbym być w przyszłości i co zrobić, żeby ludziom żyło się lepiej. Nie no, bez jaj, bez tego bełkotu, 10 plus 0. Nagrywa się to w ogóle wszystko? Dobra, jest w porządku. Jedziemy, rywal z Kanady, jest tutaj liść. Mamy C5, obrona sycylijska, znowu pomęczymy Sycyliadę, zobaczymy, czy wczorajsza wygrana to był przypadek, czy też nie. Goniec E2, uła. A to było napisane kiedyś, jaki debiut jest grany, już nie ma. Już nie ma, oszukali nas. No i dobra, nie ma podpowiadania. Tu chciałem zagrać, ale nie zagram. No i teraz takie pytanie typowo sycylijskie. Gdzie chcesz gońca? Na G7 czy E7? Zagram przez E6 goniec E7. Zruszuję w stylu Tak. No i wiadomo, gdzieś tam może rozepchać się na hetmańskim, poszukać ruchu D5. Tak, on chce D4, to wszystko ma sens. No ale tutaj ciekawe ustawienie, prawdę mówiąc, niewidywane przeze mnie zbyt często. Andrew jakiś tam goniec nie gra, chciałby pograć. A czy ja się muszę opowiadać z roszadą? No, wypadałoby połączyć wieżę. Czy on mi tu może zrobić jakąś krzywdę? Tego nie wiem. D5, mam chyba D5 już, nie? D5 mam, miałem wcześniej, to pole z dwa razy trzymane. Może zamiast roszadki D5. Silnik lubi takie. No, tu miałeś D5 szybciej. Aha. Dobra, no to jest się oswobodziłem. Dwa fajne gońce na diagonalach. A wszystkie figurki patrzą na skrzydło królewskie. To się podoba, to się może podobać. Na pewno wieża, na pewno goniec, może tu, może tu, kolejna wieża i zakończony rozwój. Szykujemy plan gry. Mój plan gry jest taki, żeby jechać po otwartej linii, na pewno ciężkimi i skupiać się na skrzydle królewskim. Czekaj. D4. Pozwolimy na to bicie? Nie, no spada pionek, tak? Więc strzelić albo zapchać. Ja to zapcham. To skrzydło trzymam zamknięte, keep it closed, a tutaj otwieram. Sobie pion, wiadomo, trzeba trzymać go za ucho. Kolejny etap rozwoju. Trzeba połączyć te diabelskie wieże na pewno, wprowadzić gońca do gry. Może jakieś takie historie. On będzie tędy, tak? On będzie ten. Dobra, goniec łapie diagonale. <clears throat> To zawsze fajnie. To pole wzmocnimy. Może tak i tak. Zagrozimy tu, chociaż skoczek się broni. No jasne. Ma to sens. Strzał, strzał. Ja tu bronię dodatkowo. Nie pozwalam ci nic otwierać, bo po co?
Dziwna sprawa. Znaczy to ustawienie dosyć nietypowe, powiedziałbym, nietypowe. A może on po prostu nie sczytał taki to debiut i tyle. No, pozycja wyjściowa po prostu. A, studiowałeś może ten debiut, jak on tam? Pozycja wyjściowa? A dobry jest. Dobry jest. Tiu, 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 wszystko się trzymie, gra i buczy. No, napada, napada, ale to spokojnie. Pootwierałeś mi diagonalki, więc no powiem szczerze, ta wieża też tak stoi. Którym pionem, tu nie puszczamy go. Nie, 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 nie będziesz mi tu nic otwierał. Dobra, keep it simple, keep it closed. <clears throat> A, to teraz mi się trochę plan gry zmienia. Jeżeli tam się potwierało, no to muszę elastycznie podejść do tematów i może zainwestować w te otwarte linie. Dobra, goniec wisi. Szkoda diabła. Szkoda trochę go, szkoda, ale to wisi, więc no, to może jakoś wykorzystamy w przyszłości. Niemniej jednak ja chcę przejąć otwarte linie. Może wjechać w ogóle na dwujencję. Słaby pionek, warto mieć na uwadze, że będzie uatakowany. Ostro, siostro F4. No grubo. Mogę zagrać tu, zaatakować skoczka już. Gdzie ja później tym skoczkiem przyjdę? Bez sensu. Dobra, chyba mój plan powinien być wcielany we życie. A mianowicie wjeżdżam na dwójkę, no nie biorę jeńców. Może wieża B, może wieża A, ta z F. W idealnym świecie maybe, maybe here, here, here. Nie no, jego figury nie grają optymalnie, powiedzmy sobie jasno. Jest skrępowany chłopina. W Kanadzie są tacy wszyscy spięci. No, tu stoimy wyżej, jest fajne outposty są. Może w przyszłości. No i mój plan ataku na królewskim poczeka, no bo ja będę chyba jednak przerzucał się na hetmańskie. Skoczek na bandzie stoi jak dureń. Okej. Pozycja jest sympatyczna. Pozycja jest sympatyczna. O, skoczek odszedł, to pole puścił. Tu chcesz przyjść? Tu chcesz przyjść, tak? A może to olać i zagrać tak? On tu? Nie, przytrzymam to pole. Tu to chyba rąbnę. Albo zostawię w ogóle w diabły. Kolejna wieża przychodzi. W porządku. No, jak już wjadę na dwójkę, to będzie fajnie. Łubu dubu. Nic się nie dzieje.
No, to jest posunięcie oczywiście, ale wiesz. Ale wiesz. No, okej. Ten goniec nie będzie najszczęśliwszy na świecie, ale z drugiej strony <laughs> jego czarny Polak też nie jest najszczęśliwszą bestią na planecie. Mam tutaj na pewno lepsze, ciężkie figury. Puszczone pole zostało też. No, ta pozycja już się robi naprawdę niefajna dla białych. Pozycja się robi niefajna dla białych, to wam powiem. A ze względu na aktywność czarnych. No to logiczne, nie? Logiczne. Skoczek odszedł. Chcesz przyjść tutaj, tak? Dobra, ja hetmanem odejdę, bo tu innego tempa nie ma. Zaraz tu i tu siądę. Więc po tym napadzie... Tak zagrałeś. Dobrze. A teraz tak. Jak tu, to później zawsze tu można poszukać ruchu. Nie no, to są monstrualne figury. Jeszcze ta para gońców, jak zostanie użyta w odpowiedni sposób, to będziesz przeżywał ciężkie chwile, Dobromirze. To jest słabość ewidentna. Figury nie grają. Mhm. No tak, tego się spodziewałem, Dariuszu. Tu bym siadł jakoś. Może tu i tu. Wolne, wolne, wolne. Gdzie hetman będzie się czuł najlepiej? Na wymianę hetmanów nie chcemy grać. Marian nie gra na wymianę hetmanów. To jest nowość. To jest nowość. Tu bym zagrał, żeby nie zagrał tu. No może i to. Może i to jest jakiś ruch, może i nie jest. Zobaczymy. Ha. <clears throat> No wygląda to wszystko <clears throat> naprawdę fajnie. Pytanie tylko, co z moim gońcem, który jest do duszy. Może tu nim zagrać. No wtedy jak usuniemy obrońcę tego gościa, to będzie łup. A, no to już jest groźba, jakby w jeden, nie? No bo ten goniec jest celem. Pozycja jest zła oczywiście. Ale na tyle zła, że co? Wieża B1 walczyć nawet. No jak odchodzi tu, to dostaję tu. A dobra. <laughs> Nie widziałem tego przecież, że mogę tu brać. Ja chciałem to zagrać i wygrać na czystą figurę. Ale przecież mogłem tak i tak. <clears throat> No raczej, no raczej. Niechcący wyszła dobra partia. Poważny błąd to ruch. 88% dokładności. Jeden błąd był. Pokaż mi gdzie. Wieża B8 to błąd. Masz teraz szansę na aktywizowanie wieży poprzez umieszczenie jej na siódmej linii. Aha. Czyli twierdzisz, że wuju lepszym było skoczek E4 już. Aha, niżeli to. Albo po prostu zbić i może skoczek E4, tak? Okej. Okej. I gdzie on zrobił byka? Powrót skoczkiem jest niedobry. Goniec F3. Poprawić tego gońca, który stał źle rzekomo. Tak. No i hetman C8 okazał się dobrym ruchem. No i teraz po prostu to, nie? Chodzi o gońca, który jest celem. Ale no wpuszczenie, wiesz, na dwójkę to wie pan. No bo debiut to był co? Debiut był chyba książkowy. Mało tych książkowych ruchów. No bo on D3 gra w tym momencie. D3. Tu ok, wszystko. Jeszcze debiut zobaczymy. D5 okazało się dobre. C4 w sumie w duchu pozycji. Wszystko było ok, tak naprawdę. Nie no, przyjemna partia. Przyjemna partia. Sprawdźmy, czy to nie przypadek, bo wiecie, jak to jest czasami. Czasami jest przypadek, wygra się fartem. Ja tam w ogóle chciałem napadać wieżę gońcem, gdzie skoczek atakował wieżę. Dobra, jedziemy znowu. Znowu czarne. 500 razy tysięcy czarne cały czas mam. Nie wiem, o co chodzi. Dobra, Najdorf. O, grajkowie już widzę wiedzą, z czym to się je. Przy tym ruchu to zagram przez E6. Aha. O, jedzie ostro. Dobrze, dobrze. Nie bierze jeńców. Nie bierze jeńców. Nie bierze jeńców. To był ruch. Co najmniej dziwny. Co najmniej dziwny. Co najmniej dziwny ruch. Zostawiasz mnie z parą dobrych gońców. Tak właściwie. Zabił, zabił, przyszedł tu. No to jest na 3 minuty, więc trzeba sobie radzić. Więc trzeba sobie radzić. No jakiś cel do ataku, ale to tu po bronie wyjdę gońcem. Albo i nie wyjdę. Tu i tu. Aha. Się zdwaja. Co to za ruch? Oj, rywale tu grają. Kurde, balans. Ciekawie. Ciekawie grają ci rywale moi. Tu zagra, ja zagram tu. Dobra, to powinno wystarczyć do wygrania. Tak? Tak jesteś pewien? Jesteś przekonany? Are you sure? No, dużo słabych pionów jest po prostu, nie? Dużo słabych pionów.
No i dobra, odpuściłeś tutaj. To ja teraz biorę tego. Albo i nie biorę. Mam lepszą strukturę. Czy to wystarczy? Panie kolego, panie absolwencie, czy to wystarczy? Czy to wystarczy? Dużo słabości ma rywal, naprawdę dużo. Znaczy dwie konkretnie. Na dwóch słabościach można oprzeć już wina. Na jednym jest ciężko. Silnik mnie ostro mnie opieprzy za tę partię, ale nie mam z tym problemu. Ja tu, on tu, on tu, check, tu. Pion jest pion. Pion jest pion, check tu, on tu. No któregoś oddam, któregoś wezmę, jak to w wieżówce, nie? Myśli, czy szacha wtrącić, czy zbić. A, tak zagrał w ogóle. Okej. To tu zagram. Jasne, że tak. Tu, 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 tu. Tak nie. Tak nie, tak nie, tak nie. To chyba nie jest straszne tak właściwie w ogóle. Bo w tym momencie tu się broni wszystko. Tu mógł zagrać. Czemu ja tego nie widziałem? Czemu tego nie widziałem? Kurde, bele jestem. Ślepa kicha. Nie no i tak jest chyba wygrana, co? I tak jest chyba wygrana. No dobra, wrócimy grzecznie. Sprawdzam, sprawdzam, sprawdzam. Tu zagramy. Jak podejdziesz, to już nie zdążysz obronić tego. Dobra. Powinna być wygrana wieżówka, no. Powinna być wygrana wieżóweczka. A tak tego stracę, to pójdę po te. Po te, po te. Wygrana wieżóweczka. Też jeszcze wymaga realizacji oczywiście. Of course. Ale mam 4 na 2, no to bez jaj, nie? 4 na 2 bez jaj. 4 na 2 bez jaj. Idzie falanga. Falanga Pionczewskich. Check on tu. A, królem chcesz mnie wpuścić, to spoko. No, mało czasu jest, nie? Czy pewnie można było to szybciej realizować, ale to nie jest dobre. No to przechodzę kolejnym wolniakiem chyba. Albo i nie, albo i nie, albo i nie, albo i nie. Tu, tu. Tu, tu. A widzisz, tam mi wlezie.
Ja tu, on tu, ja tu, on tu. Nie, no to wtedy jest remis. Kurde bele, wypuściłem przewagę? Nie wierzę. Nie wierzę w to. Jak tego weźmiesz, to z szachem biorę tu. Okej. Nie no, jest win, nie? Tylko kurczę, nie ma czasu. <laughs> Jak zawsze. A, w te wieżówki to ja jestem. Cienka dupa. Chłopaku. Nie no, to jest wygrane. To jest wygrane i tyle. To jest wygrane i tyle. Op. No, chodziło o odciągnięcie obrońcy. Dobra, lecimy. Leciwszy. Uff, wow. Tu błędów będzie dużo. Ależ się działo, człowieku. Emocje, emocje jak na grzybach. Emocje jak na grzybach. Nie no, ta realizacja tam w wieżówce to... No, nie było tak najgorzej, ale chodzi mi o wieżówkę. O wieżówkę. Zbicie nie jest dobre. Oczywiście no, pozycja jest lepsza, ale goniec D7 trzeba było zagrać po prostu. Okej. No, na tych słabościach bazując to jest wygrana prawdopodobnie. Chodzi mi o tą realizację. Konkretnie. Da, szach jest z dupy, za przeproszeniem, F4 jest lepszy. Nie wiem, czemu nie chciałem F4 zagrać. I tu wydawało mi się, że jest około remisów. No i było. Wieża jest błędem, król E3. A, stanąć przed pionkiem i no i progresu nie zrobię. Tak, wypuszczona przewaga. Król G6, wspaniały ruch. H5 wiadomo. No i tutaj szach powoduje to, że no jest przegrana po prostu końcówka i tyle. Strzał, jakby on to zabił, to wchodzimy z szachem i leci tu. Daj pan spokój. Jest forma. Marianczello, nie wzniecaj się, człowieku. Nie no, gierki w necie, wiecie jak jest. Dobra. Wiecie lub nie wiecie, gierki w necie. Ktoś jest może na Mazurach tutaj w Mrągowie, tutaj wiesz, Picnic Country, te sprawy? Dawajcie cynę na mailach jesteście, ludzie kochani. Jutro może się gdzieś złapiemy. Pozdrawiam serdecznie.